Różnie, nawet nie wiem, czy to nie na Sterlinga, na Beniego też ostatnio w ubiegłym roku.
Żona ugotuje kompot, on go nie wypije, bo tam jest, napije się wody prosto z kranu, bo tu jest, nie.
No. Bo jest, tak, ale to musi brać leki, musi nawet, a jeżeli takie sytuacje są i nie chce brać leków, to jego możecie Państwo, że tak powiem,
Na
może nie tyle ubezwłasnowolnić, bo to nie chodzi, bo ubezwłasnowolnienie to jest inna kwestia, ale do sądu złożyć wniosek o przymusowe leczenie. O przymusowe leczenie, bo ubezwłasnowolnienie to jest inna kwestia, to jest faktycznie proces tego. Tutaj to trochę dokumentacji załączyć i lekarskiej, i nawet można od nas z policji, że takie były sytuacje, tak.
No tam to jest na pewno ma encyklopedię na policji.
Ale no mówię, no tutaj też, bo nawet ten ochroniarz właśnie po tej sytuacji, znaczy powiem Państwu tak, ja ostatnio miałem dyżur i przyszła taka kobitka i mówi, że właśnie, wie pan co, bo na taki, nie znam człowieka, mówi, wypisuje tam na tym internecie tam takie rzeczy, że to i straszy mnie. No i dobra, zapisałem sobie tam dane i mówię, to najwyżej pójdę i zapytam. Ale właśnie po tym Carrefourze to była taka właśnie interwencja, że on tam coś ukradł z Carrefoura. I jak przyjechał patrol, no tam odmówił przyjęcia mandatu. No i ten ochroniarz został wezwany do komendy, żeby tam przesłuchać go na tę okoliczność.
No.
No i potem mówił, że właśnie od 20 lipca zaczął otrzymywać od swoich znajomych takie no, informacje, że Krzysztof Jedliński ze swojego profilu na Facebooku udostępnił jego dane osobowe zawarte w przesłuchaniu. I tutaj faktycznie tam powrzucał gdzieś tam w internet.
No tak, z początku miałem, o jest, proszę bardzo, porozmawiam.
A czy nie pomyślał pan o tym, że robi pan takie rzeczy, które są niezabronione?
Dzień dobry, panie Krzysztofie.
Po pierwsze.
Jeszcze raz? Jeszcze raz?
Po drugie, nie pomyślał pan o tym, że ta rozmowa, która była prowadzona w internecie, to mogłem nie być ja. Po trzecie, czy nie wziął pan pod uwagę, że ja nikomu nigdzie nie groziłem? Po czwarte, czy nie wziął pan pod uwagę tego, że gdy byłem na policji złożyć zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa, wyproszono mnie z komendy i odmówiono przyjęcia popełnienia przestępstwa?
Panie Krzysztofie, ja Ja nie mam takich informacji.
Zawiadomienia? I dlaczego pan namawia moich rodziców przede wszystkim do tego, żeby umieścić mnie w szpitalu psychiatrycznym ubezwłasnowolnić?
Dlaczego, ale czy ja, to jest zwykła rozmowa z rodzicami, czy ja namawiam?
Na jakiej podstawie? Tak, robi pan to.
Nie, ja rozmawiam, ja rozmawiam na temat problemu.
To jaki ma pan problem? To, że publikuję to, co robicie, to, co publikuję, że udostępniam w internecie to, że zostawiam w prokuraturze pisma, które nie były do roku procedowane, że zostałem obkradziony na pieniądze i nikt z tym nic nie robi.
Proszę pana, jeżeli jest postępowanie w toku,
Jakie postępowanie w toku?
nie ma pan prawa,
Od 8 miesięcy czy 10, od 8 czy 10 miesięcy nie dostałem żadnej informacji, więc to jest...
nie ma pan prawa udostępniać jakichkolwiek materiałów z toczącego się postępowania w sieci internetowej.
To nie jest toczące się postępowanie, ponieważ nie zostałem przesłuchany oficjalnie w komendzie policji, więc takie zeznanie, które ja napisałem, jest bezwartościowe.
Proszę pana, nie ma pan prawa udostępniać jakichkolwiek.
Ja doskonale znam prawo, proszę mi powiedzieć.
Proszę pana, no to widocznie źle.
Doskonale znam przepisy prawa.
To czemu?
Nie, bardzo dobrze znam, ponieważ jeżeli składam zawiadomienie w
Da mi pan dojść do słowa, czy nie? Da mi pan dojść do słowa, czy nie?
prokuraturze, to następnie kolejną czynnością, którą Państwo mają wykonać, to przesłuchać mnie na komendzie, bo dopiero takie zeznania są uznane za jakiekolwiek...
Da mi pan dojść do słowa, czy nie? Da mi pan dojść do słowa, czy nie? Bo pan coś wie, bo pan gdzieś słyszał, że pan gdzieś słyszał jakieś informacje, ale nie do końca pan wie, o czym pan mówi.
Nie słyszał i wiem, tylko wiem po prostu, jak jest naprawdę.
Proszę pana,
Dlaczego pan w ogóle udostępnia informacje jakiekolwiek z mojej dokumentacji medycznej, chociażby, czy z schizofrenią, czy z kimkolwiek moim rodzicom?
udostępnił. Nie udostępniałem żadnych informacji.
No przed chwilą pan mówił, że mam schizofrenię.
Proszę pana,
I komu pan jeszcze to mówi?
niech się pan uspokoi.
Jestem spokojny, proszę mi nie zarzucać agresji.
To jest po pierwsze. Nie życzę sobie, żeby pan mnie nagrywał. To jest jedna rzecz.
Jest pan funkcjonariuszem publicznym, jest pan w mieszkaniu prywatnym i mam prawo pana nagrywać, a mnie to nie obchodzi.
Nie, ale ja nie życzę, ale ja muszę wyrazić zgodę na to, żeby pan mnie nagrywał.
Nie musi pan wyrażać zgody.
Proszę pana, nie ma pan prawa udostępniać jakichkolwiek dokumentów zawierających dane personalne innych osób.
A ja nie udostępniałem, może ktoś inny udostępnił. Ktoś włamał mi się na telefon.
Proszę pana,
Napisałem to już wcześniej, a nikt z tym nic nie zrobił. Ja nie wiem, czy nadal nie mam tak w telefonie, że ktoś nadal korzysta z mojego internetu, z mojego Facebooka, bądź innych rzeczy.
panie Krzysztofie, rozmawiałem z rodzicami przed chwilą, jest jakiś problem. Ja pana uczulam,
Nie ma, no nie wiem, jest taki problem, że leżę w pokoju, zacząłem słuchać spokojnie, a pan tutaj zarzuca mi jakieś rzeczy, które są niewyobrażalne.
ja pana uczulam. Panie Krzysztofie, ja przyjechałem tutaj na spokojnie
Ile razy państwo już tu przyjeżdżali?
porozmawiać, zapytać, czy jest jakiś problem.
Bo wcześniej przyjeżdżali funkcjonariusze służby więziennej i podawali się za funkcjonariuszy publiczni i sprawdzali mi telefon.
Ale to ja nie... Proszę pana,
Nie wiem nawet, czy pan jest funkcjonariuszem policji.
ja okazałem się tutaj rodzicom legitymacją Proszę pana,
Nie, mnie przy tym nie było.
mam taką prośbę i uczulam. Zresztą chciałbym pana,
Ja doskonale znam prawo i doskonale wiem, co mogę, a czego nie mogę.
dobrze, ale niech pan, bo widzę, że pan się internetu naczytał i pan tutaj teraz chce,
Nie naczytałem się, nie tylko znam prawo, przez lata czytałem kodeksy.
no to czytanie, a pojmowanie i rozumowanie tego prawa to są...
I czytałem też, nie proszę mnie zacząć nierozumienia, po prostu czytałem też
Panie Piotrze, panie Krzysztofie, przepraszam, w związku
opisy i tak dalej, dzienniki ustaw.
z tą, mniejsza o to, w związku z tą sytuacją chciałbym panu dać wezwanie na komendę, no muszę pana rozpytać na tą okoliczność.
Na jaką okoliczność?
Na okoliczność tutaj złożenia zawiadomienia przez pracownika ochrony Carrefoura.
Z kiedy? W jakiej sprawie? Znowu coś ukradłem, rzekomo?
O, nie, ale czy ja powiedziałem, że pan ukradł? Dlatego, no to panie Krzysztofie, w związku z tym,
On mnie pomówił. Składał fałszywe zeznania. Przyszłem na komendzie i złożyłem zawiadomienie o składaniu fałszywych zeznań.
ale to w związku z tym był pan na komendzie wtedy?
Nikt tego nie przyjął. Między innymi chciałem złożyć zeznania w kilku kwestiach.
Tak?
Nikt nie przyjął. Odnośnie UpTrader piramidy finansowej, gdzie włamano mi się na konto poprzez AnyDesk. I włamano mi się na Facebook. Nikt tego nie przyjął.
A czemu
To jest kolejna rzecz.
ale pan zgłaszał jakieś zawiadomienie o włamaniu się na konto?
Oczywiście, że tak. Raz w zeszłym roku byłem osobiście w prokuraturze 10 miesięcy temu.
Panie Krzysztofie, a te sprawy tutaj, o których wspominają rodzice?
To, że ktoś wprowadził się obok mnie, a ja mówię, że jestem w innym mieście gdzieś tam i lekarz się mnie pyta, czy na przykład mam problem z snem, ja mówię, że nie, bo tam mówię, ludzie rozmawiają, słyszę głos po prostu ludzki i po prostu nie mogę spać, no to nie jest objaw schizofrenii, no przykro mi.
Nie, pan mnie nie nagrywa, naprawdę.
No niestety będę pana nagrywał.
Ale ja sobie nie życzę tego, panie.
Ale ja sobie, no, nie obchodzi mnie pana życzenie, bo obchodzą mnie przepisy prawa. Bo nie podoba mi się to, żeby pan przychodził do osób i jeszcze na pewno przychodzicie do innych osób i też mówicie to samo.
No tak, tak. Panie Krzysztofie.
Że jestem chory, mam jakieś schizofrenię czy coś, przedstawiacie jakieś w ogóle...
Rafale, za 10 minut będę w komendzie. Dobra, dziękuję ci bardzo.
<clears throat> Przedstawiacie w ogóle jakieś rzeczy osobom i jeszcze jestem przekonany głęboko, że nawet chodzicie z moim zdjęciem do ludzi i dlatego ludzie chodzą za mną gdzieś na ulicy się śmieją.
Dobra.
Bardzo dobrze się pan nie spodziewał, że tu jestem. Bardzo dobrze.
To znaczy, no, rodzice mnie w błąd wprowadzili, także...
Powiedzieliśmy, że pomieszkuje, a że nie pytał się pan, czy jest w domu.
Oj, wie pani co, jak
Dokładnie.
Pomieszkuje, no pomieszkuje.
w taki sposób.
Dokładnie.
No zameldowany.
Nie wprowadzili pana w błąd. Nie pytał się pan, czy jest syn w domu.
Ale
Więc proszę jeszcze nie oskarżać moich rodziców.
pan co, pan to się chyba naprawdę komiksów naczytał. Bo widzę, że jakiś oskarżeń.
A pan chyba się naczytał... A pan chyba się naczytał innego prawa w innym kraju.
A kto oskarża tutaj rodziców?
No przed chwilą pan powiedział, oskarżył rodziców, że wprowadzili pana w błąd.
Luźną rozmowę prowadziłem z rodzicami, a pan tutaj jakiś...
To jest oskarżenie.
Wie pan co?
I to w dodatku nieprawdziwe. A nagrywałem już dużo wcześniej.
Dobrze. No.
Jeszcze zanim tutaj wyszedłem. Pospałem, obudziłem się i usłyszałem. Od razu wstałem, zacząłem nagrywać.
Panie Krzysztofie,
Słucham. A doskonale pan wie, że to, że ktoś idzie i napisze, że grozi, a poza tym nawet jakikolwiek screen czy coś, to nie jest żaden dowód.
Panie Krzysztofie, coś panu powiem.
Bo screen można sfabrykować.
Współczesna technika, to już tak panu dosadnie powiem, żeby pan tutaj, żeby tutaj jakby no, nie czekać na pana mądrości.
No słucham. Słucham.
Współczesna technika, wie pan, że zostawia ślad. Jeżeli pan twierdzi, że ktoś się panu włamał na konto, to my to sprawdzimy. Ale wiem doskonale, albo się domyślam, że to pan pisał do jednej, do drugiej, do trzeciej osoby i tutaj niech to nie...
I bardzo dobrze. Nie, jeżeli coś, to ludzie piszą do mnie i obrażają chorych psychicznie w internecie.
Proszę pana, gdyby
A skąd mają takie informacje? Już teraz wiem skąd. Od funkcjonariuszy policji.
to było, proszę mi dać do słowa, ja teraz powiem.
I od funkcjonariuszy służby więziennej, którzy się tu przyjechali.
Proszę mi dać do
To was tak zdenerwowało dzisiaj, tak? Że opublikowałem w internecie funkcjonariusze służby więziennej tutaj w Tomaszowie.
jeżeli to by było jedno zgłoszenie, jedna taka informacja, to wie pan, jestem w stanie zrozumieć, że informacja,
Rozumiem, no, że chodzą ludzie, namawiają innych przeciwko mnie, tak.
że jest to informacja niepotwierdzona.
Te osoby, przeciwko którym zeznawałem.
Natomiast wie pan, jeżeli...
Te osoby, które handlują narkotykami, te osoby, które są związane z nim.
Oj, widzę, że...
Wszystko jest dla mnie jasne.
Dobrze. 11, 6.
<clears throat> A każdy doskonale wie, że w Carrefourze ta osoba, ten ochroniarz kazał mi za nim. I to nie jest kradzież. To, że ja robię zakupy z własnym... Najpierw ktoś mi mówi, że robię zakupy z własnymi rzeczami, że to jest kradzież. Ludzie robią tak samo. Nagrałem, pokazałem w własnym interesie społecznym.
Proszę pana, w Carrefourze jest monitoring, jest wszystko do sprawdzenia.
Jeżeli ja zostałem skazany za to, że robię zakupy z własną torbą, a inne osoby tak robią, nie zostają skazane, nie są wyprowadzone przez ochroniarza, nie każę iść za nimi, no to jest właśnie, powołując się na wyrok sądu, ja w ważnym interesie społecznym mam prawo opublikować osób, które prawdopodobnie dopuszczają się kradzieży. Tak jak Państwo nagrali, jest to na taśmach, tak? I jeszcze jest to w aktach, no przykro mi.
Jeszcze chodzi pan po mieszkaniach i przypuszczam, że jeszcze do innych osób i mówi, że Krzysztof Jedliński jest chory psychicznie i straszy ich.
Proszę pana, proszę pana, coś panu powiem.
No i mówi całkowicie nieprawdę.
Artykuł 15 ustawy o policji pozwala mi na to i proszę nie kwestionować moich czynności.
Oczernia mnie w oczach. No słucham. No nie pozwala. Nikt nie ma prawa, nikt nie ma prawa przedstawiać nikomu jakiejkolwiek wiedzy medycznej na temat drugiej osoby.
Proszę nie kwestionować moich czynności. I skończyłem z dyskusję z panem.
Nie ma takiego prawa.
Wystawiam panu wezwanie, nie stawi się pan, może pan być doprowadzony. Wszystko w temacie.
No mógł być doprowadzony, dobrze no. Mógł być nawet doprowadzony do więzienia, gdziekolwiek.
Bo ja tu przyszedłem, wie pan, na spokojnie porozmawiać, a nie żeby mnie ktoś tutaj obrażał i kwestionował moje czynności.
No właśnie słyszę. Jak na spokojnie, aż się pan jąka z tego spokoju. No oczywiście, zaraz wszystko jest uwiecznione, jak pana obrażam. Może jestem groźny i agresywny jeszcze.
Taką opinię mają inne osoby.
Ale nie obchodzi mnie to, jaką państwo właśnie chodzą do osób i przedstawiają opinię. A pokaże mi pan legitymację, że jest pan policjantem?
Zaraz panu pokażę.